Witam was w naszym nowym studiu, widzowie. Fajne? Studio fajne.
Witajcie serdecznie, skurwysyny.
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Słuchajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy losować jedzenie. Wow, niesamowite.
O ja pierdzielę, co dalej?
I co dalej?
I będziemy próbowali to jedzenie spalić. I wiecie co? Też to wylosujemy.
Tak, wylosujemy sposób, w jaki będziemy musieli spalić to jedzenie. Czyli na przykład wpier... małego królika, co skacze po polu, się okaże, że on ma tysiąc kalorii, to później losujemy i na przykład konia muszę spalić tysiąc kalorii, co nie?
Tak.
To idziemy widzę po loda, zróbmy loda. Ogólnie widzę, robimy to tak, żeby nie było później. Nie jest tak, że ja muszę zjeść loda, Łysy musi zjeść loda i musimy spalić to razem. Tylko załóżmy, jemy jednego loda na pół i spalamy we dwójkę, także żeby nam nie było za ciężko, także tam wiecie, się nie prójcie później, tak?
Mm. Maty się, Maty się dzisiaj nie pierdolisz, stary.
No ja się nie pierdolę w tańcu, mówię jak jest cykar z bang bang gościu. dwadzieścia dziewięć kalorii ma k***a jeden. Bierzemy te.
Przecież to my już spaliliśmy idąc potąd.
To ja otworzę i kupimy dwa. To weź jednego.
Nitro to faja. Wiesz tu. Przecież ja zbankrutuję, kurwa.
Dzwonię do Jacoba Oblika. Wiecie co będzie najgorsze? Jak my wrócimy teraz wylosować sposób, w jaki te lody mamy spalić i na przykład nam, nie wiem, wylo ta, wylosuje nam squasha i my będziemy k***a godzinę na squasha jechać, płacić sto dwadzieścia złotych, żeby dziesięć minut pograć.
I się okaże, że squash.
Ja może słuchanie nieuczesanej spala kalorie.
Ej, do siły Sofii weź skip jeden trzynaście, a ty <laughs> a ty podpalić sobie skip.
Bo tak mózg pracuje, nie, nie wie co się dzieje.
Gościu, zamknij łeb im, kurwa. Gadasz, chłopie, losujemy.
Ja wiem. Squash. Ty już żresz?
Mhm, ale dobre.
Ale dobre, takie dobre, takie pyszne, takie mm, <laughs> No to smakuje trochę jak <laughs> To jest pewnie druga minuta filmu, a tu już się więcej wydarzyło niż w całym twoim życiu, widzu.
Czajcie bazę, to ten mały kiep kazał nam przyjechać z Reinhardem o ósmej trzydzieści, żebyśmy go zawieźli po ulicę dalej na maturę.
No. Ta, bo chciałem, żeby mnie zawieźli na maturę, a się okazało, że maturę mam minutę dalej od siebie.
No. Weźcie.
Co ty? Welcome to the Africa. <laughs>
To jest dżungla, stary. A, bo widzowie, my wam nie powiedzieliśmy, jak nam się nie uda wykonać, to będziemy musieli wykonać karę.
Tak. Ogólnie jest łącznie dziesięć typów żarcia, które mamy na kole fortuny. Jeśli uda nam się zrobić je wszystkie i wszystkie spalić, to nie mamy kary. Im więcej zrobimy, tym kara jest po prostu lżejsza. Także zależy nam na tym, aby w ciągu dwudziestu czterech godzin zjeść i spalić tego po prostu jak najwięcej, żeby kara nie była aż taka ciężka. A my co? Kończymy loda i wsiadamy do fury, jedziemy na squasha. Osoba w wadze osiemdziesiąt kilo przez sześćdziesiąt minut gry jest w stanie spalić ponad tysiąc kalorii.
Czyli na każde dziesięć minut gry sto sześćdziesiąt.
No sto sześćdziesiąt sześć, czyli w dziesięć minut?
dziesięć minut na pewno spalimy tego loda.
Łysy to
Nitro to sześć minut, Mateusz, minutka, zaczynamy kolejnego seta.
Przecież my już gramy z trzy godziny.
cztery godziny według Mateusza, jak coś.
Nie dobra, śmieciu, bo ty się ze mnie śmiałeś, że nie umiem grać. Zobaczymy twoje umiejętności.
Tu dwanaście minut grają.
Paliliśmy nawet więcej chyba kalorii, nie?
Już jest dwanaście minut.
Ja chyba mam zawał.
Ale kocha swoją dziewczynę. Ma na klacie napisane. Ja też szukam dziewczyny, żeby mógł sobie tak napisać.
Ja dzisiaj nic nie jadłem, bo mówię tak, cały odcinek będziemy wpierdalać i nie jem śniadania. I kurwa jadłem dzisiaj jednego loda, a teraz paczkę chipsów, no rozjebałem.
Ja to owe bejki sobie.
Nie ma tych takich, wiesz, turbo małych paczuszek?
Lejsy małe.
No takich właśnie małych lejsów. Widzowie, kupiliśmy takie oto maczugi, nie wiem, czy to można nazwać chipsami, ale załóżmy, że to są chipsy, bo my ogrywamy ten challenge na mózg, nie bierzemy specjalnie jakiejś dużej paczki, żeby tego nie spalać trzy dni, no ale na przykład wiecie, jak trafimy kebaba czy jakąś pizzę, no to tam już y, przelewek nie będzie, będziemy musieli spalić prawdziwą pizzę, nie że sobie pół kawałka zjemy. To ma sto dziewiętnaście kalorii, a więc będziemy musieli spalić sto dziewiętnaście kalorii.
Proszę bardzo.
Te drzwi ma otwarte.
Wow.
Ja pierdolę, kto? Ciekawe kto może być.
Tata jak mi dawał maczugę, to trochę inaczej smakowała.
Panie Bartoszu!
Pozdro Bartosz. Pozdro Bartosz.
Ale zanim pojechaliśmy do domu, byliśmy jeszcze sprawdzić moje wyniki matur z ustnego polskiego. Mordeczki, powiem tak, właśnie wróciłem z wyników za ustny polski i kurwa, <laughs> wiesz co jest, chłopie?
No.
dziewięć punktów na styk.
trzydzieści procent?
No.
O kur...
Serio?
No zdałem, ale kurwa na, na minimum. A ja chłopie non stop doliłem tam całkiem sensowne rzeczy, taką ładną polszczyzną, wszystko cyk cyk pyk.
Zdać ustnej matury.
I jakbym nie zdał ustnego, to trzeba być upośledzonym, chłopie. jeden procent uczniów tego nie zdaje.
A pier... ty jesteś jakiś nienormalny, co z osiemdziesiąt procent.
No tak trzydzieści.
Ale zdałeś?
No zdałem, no na styk. Jakbym miał dwadzieścia dziewięć, to bym nie zdał, mam trzydzieści.
Masz naprawdę trzydzieści, udało ci się?
No.
Naprawdę ma trzydzieści.
No trzydzieści mam, no co?
Serio ma. Nie, se, serio ma, serio ma.
Nie, naprawdę, naprawdę.
Ale nie, serio ma, serio. To zona.
To zajebiście.
S, shiton na nobach? Full, full box dwieście?
Issa.
Ty patrzysz, jaki przez okno się gapi.
Tutaj.
No, otwarte okno masz, debil.
Ale on nie ma, on ma zamknięte.
On też ma.
Ta?
Otwartej mówisz, że dostałeś tika od zona.
Spier...
<laughs>
Spierdajcie. Tika od zona to jeszcze mogę dostać, no ale co ładno powiedziałem. Wylosowaliśmy robienie pompek, więc aby spalić chipsy, potrzebujemy zrobić równowartość dwustu pompek.
sto siedemdziesiąt. Dopompuj, chodź tu, k***o.
Zaraz pierdolę.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Działa. sto osiemdziesiąt widzowie, no to co? Ja jeszcze lecę.
Ale masz długą koszulkę.
sto dziewięćdziesiąt.
No to...
dwieście widzowie!
Ja już nie mam siły.
To ja jeszcze piątka. Ostatnia, Mati, chodź. dwieście pięć. Zaliczone.
Nie wiem, widzowie, ile tu było, ale przynajmniej były niekonwencjonalne pompki, tak?
Widzowie, mamy kepsiki.
Dotarły do nas kebaby from Kebab King.
King.
Stwierdziliśmy, że jesteśmy w sumie głodni. Nie chcemy jeść jednego na pół, żeby mniej sp- musieć spalić, a więc po prostu będziemy musieli więcej spalić?
Nie no, spalamy normalnie jednego kepsa, ale jakby to jest też nasze jedzenie, nie?
Jednego? Jeden kebab ma około osiemset kalorii, a więc musimy osiemset kalorii spalić. Ja w ogóle wziąłem jakiegoś Meksykana, no.
Kiana. Meksykana.
Zjem cię zaraz.
Ale jest dobry.
Jak ja się przyzwyczaiłem do mięsa z tantuniego, to jest takie gówno w porównaniu do tantuniego, w sensie mięso.
Kończymy jeść, idziemy to spalać.
No już opierdolę całego kebaba, ale jest ostry skur...
Kurczę, faja.
Widzowie, zaczynamy biegać. Mateusz, fajny masz outfit na bieganko.
Zimno mi jest. Bo ubrałem sobie koszulkę pod koszulę, bo mi jest zimno.
No.
W internecie jest napisane, że yy, czterysta kalorii spala się w godzinę biegu, a my no musimy spalić osiemset, czyli no to będziemy mieli osiemset kalorii.
Start! W godzinę, ale razem. Zaczynamy.
Ja się zaraz zżygam. Przecież ja nie dam rady. Jak ja mam godzinę?
Nie patrz, już łysa biegnie, już, już łysa biegnie.
Jak ja mam godzinę biec? A chodź biegnij ze mną. A mogę takim tempem, czy to się nie liczy?
Ja pi... To się kurwa nie liczy.
A tak swoją drogą to nitro to faja. Szybciej kur...
Nitro to ba!
Szybciej! Ej, zżygam się. Czuję, że ten meksykański... O chuj.
Kurwa.
Takim tempem godzinkę mogę struchtać. Albo nie. Kur... Teraz musiało słońce wyjść i mi jest gorąco w podwójnej koszuli. Jebcie słońce. Ja mam kolkę. Serio. Idziemy do łysego usiąść.
Ten już blady jest, kurwa.
A czemu ty siedzisz? Co ty robisz?
No czekałem na was, bo już przebiegłem.
Po chuj. Bo ty po prostu za nami nie nadążasz.
Wszyscy w trójeczkę zabiegniemy?
Ja czuję, że chyba mam zawał.
Jak, jak on biegnie?
Rozjeb...
Kuje mnie w serce.
O Jezus, o Magdalenie pewnie myśli. Pozdrawiamy hejtu Madzia. Wasza kondycja jest na poziomie minus zero.
Kadry są tak... Nie może być minus zero.
Lekcja pod tytułem Dodawanie ułamków dziesiętnych.
My dziesięć minut biegniemy. Jedno kółko to jest chyba pięć minut, jedno kółko robimy? Tak kurwa wolno chyba. Ja biegłem, ja czuję jak mi tak, wiesz, chłopie, klatkę kuje. Może ja będę miał zawał po tym bieganiu, może to jest niezdrowe.
Nie, kurwa. U, brada. Eee.
Bo my no powinniśmy godzinę bez przerwy. Na razie mamy okrążenie i przerwa. Łysy będzie musiał trochę nadrobić za mną. A tak w ogóle to.
Issa.
Wszedłem, <laughs> wszedłem w tego.
Zjebałeś taką przebitkę to, że to...
Ale tak smażę. Chłopie, bezchmurne niebo jest. Dobra, widzowie, bieg skończony.
Ja już nigdy nie robię żadnych sportowych wyzwań.
Czemu? A chciałeś rower przez Polskę rowerem przejechać.
Chłopie, ja jak idę, to czuję, że nogi mi się uginają tak dziwnie.
To jest mocno, chłopie. Ja jestem mokry cały.
I jeszcze tak mi się, chłopie, oddycha źle, nie podoba mi się tak, czuję tak.
Może masz coś z serduszkiem?
Może mam.
Dobra, widzowie, stoimy w korku, więc wylosujemy sobie następną rzecz. Klikam.
Ja chcę coś normalnego, bo my jedliśmy chłopie chipsy i K F C!
Chłopie, K F C.
Zajebiście!
Longerek.
Ale longerem to ja nie wiem, czy my się chłopie najemy.
Longerek będzie z K F A, stary. Dobra, czekaj, walę ten.
My dzisiaj nic nie... My dzisiaj zjedliśmy yy, lody i chipsy. Ja myślałem, że coś normalnego wypadnie, wypadło K F C, mamy longera na pół. No mega, zajebiście.
Stary, lo losuję, losuję w jaki sposób będziemy musieli to spalić.
Ale longer ile on może mieć z kalorii? czterysta?
Nie wiem, zaraz sprawdzimy.
Coś takiego fajnego by się przydało. Tylko nie A to rower git.
Rower, stary! Rowerki damy radę spalić?
No.
Wpisuj w Google, ile longer ma kalorii, ile musimy jeździć na rowerze.
Z internetu dowiedzieliśmy się, że longer ma około trzysta kalorii, więc będziemy musieli jeździć na rowerze przez mniej więcej dwadzieścia pięć minut. Mamy już naszego pysznego longerka, pora go wszamać. trzysta trzy kalorie, także trochę będziemy musieli spalić, jak go jemy na pół po prostu.
No dawaj, dziabnij, gryza.
Ale co, mam sobie dziabnąć czy jakoś urwać?
Nie, nie urywaj, stary.
Taka sucha bucha jest.
Ja mogę go zjeść.
No ale chłopie, my dzisiaj nic nie jedliśmy, ja też chcę.
Możesz bułeczkę zjeść, a mięsko mi zostaw.
O! Oj, koniec kariery.
I zjedliśmy longera?
Tak, i teraz musimy dwadzieścia pięć minut jechać na rowerze.
Ja go zjadłem na dwa gryzy.
Dawaj, hopie, elektryka bierzemy.
Wypożyczyliśmy rowery. Pierwszy raz w życiu będę jeździł na elektrycznym rowerze. Ale ja muszę tu coś kliknąć, bo tu jest jakaś moc. Tym się gaz odpala?
Nie przestawiaj. Bo <laughs> to jest...
Dobra, jedź.
To no Reinhard nie da rady za nami biec, ale mamy własną kamerkę i będziemy nagrywać naszego tripa.
Na papa, na Rejna.
Papa.
A ty co będziesz robił? To idź se do auta.
No wiem, będę sobie...
O chłopie, jaka prędkość. Ale lecę. Lecę jak Superman, elo!
I to, i to, i kurwa.
Cicho, tajlandzka. Ta, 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 ra, pa, ra, ra.
Ale zajebiście, tak chłopie luźno się jedzie.
Luźniutko, nie? Prawie się wjebałem w słup. Z Mateuszkiem na rowerkę. Fajny, fajny odcinek.
Ja dzisiaj uprawiałem więcej sportu niż przez ostatnie dziesięć lat.
Mateuszek za mną i lecimy sobie z tematem. Spalamy tego longera, którego mi wpierdolił śmieć, ale... Nie, nie, nie do ciebie, spokojnie. W dupsko, w dupsko. Uwaga, żaby. Patrzcie, widzę, żaby. Co ty
No bo się k***a zatrzymujesz jak debil na środku, się wyje przed siebie, jedziesz czy co robisz?
Rozpierdolić ci?
Jedziesz czy co robisz?
Jedziemy. O. No i co, no dwadzieścia pięć minut tylko, więc w sumie zaraz wracamy do Reynarda, nie?
Ale tutaj pani fajna była w samochodzie. Trzy, bo jedzie. Dwa, jeden, jazda. Patrz, jak popierdala. Nie no, k***a, on mnie... Ale się młody wkręci. Dobra, widzowie, wracamy do Reynarda.
Ja nienawidzę alergii. Przejeb... Widzę, macie na coś alergię?
Ja mam, na ciebie. Widzowie, taka przejażdżka kosztowała nas po sześć złotych, sześć ziko.
Byśmy wrócili pięć minut wcześniej, to byśmy mieli za darmo.
Tak. No ale dwadzieścia pięć minut to dwadzieścia pięć minut, tak jest.
Ale niestety dwadzieścia pięć minut to dwadzieścia pięć minut, tak?